Czwarty dzień w pomorskich lasach. Jak widzicie, dominują kurki. Innych grzybów nie stwierdziłem, także zapraszam Was do mojego domu i kuchni i będziemy coś z tymi kurkami robić.
No i jesteśmy już u mnie w domu, a dzisiaj postanowiłem, że zrobię filmik, jak przygotowuję jajecznicę z kurkami, boczkiem i cebulą. Zacznę od pokazania składników. Kurki, przy okazji, jak pokazuję Wam tutaj kurki, to uwierzcie mi, że przez ostatnie 4 dni zrobiłem w różnych lasach około 30 km i kurki to były jedyne grzyby, na które się nadziałem. Nie było żadnych innych grzybów, także to obrazuje, jakie obecnie panuje bezgrzybie. Tylko kureczki udało mi się namierzyć. Fakt faktem codziennie, ale innych grzybów nie uświadczyłem. Jak jajecznica? No to musimy mieć jajeczka. Jakiś tłuszcz, na którym będziemy podsmażać nasze składniki. Ja akurat używam masła klarowanego. Do tego kawałek boczku i średniej wielkości cebula. No i wiadomo, do smaku sól i pieprz. I te wszystkie składniki, które tutaj widzicie, wystarczą nam do przygotowania jajecznicy z boczkiem, cebulą i kurkami. Będziemy teraz kroić poszczególne składniki. I przystępuję do krojenia trzech składników, czyli cebulka, kureczki i tutaj boczek. Boczek wędzony. Pamiętajcie, żeby tą skórkę z dołu odciąć. Boczek będę kroił na małą kosteczkę. Kureczki pokroję na dość duże kawałki, z tego powodu, że podczas smażenia, obróbki cieplnej ona zmniejsza swoją objętość. Kureczki wcześniej opłukałem pod bieżącą wodą i poczekałem, żeby troszeczkę woda z nich obciekła. Ale i tak jeszcze pokażę Wam jeden sposób, jak pozbawić te kurki wody. No i cebulka średniej wielkości, pokroję ją też w malutką kosteczkę. Tak jak mówiłem, kurki kroję na dość duże kawałki. Kureczki pokrojone, mogę przystąpić do krojenia cebulki. Cebulkę kroję na pół. Obracam sobie. I teraz nacinam, nie dojeżdżając do końca. Kroję w pół, a następnie trzymam i jadę od tej strony. Teraz boczek. Z boczku odcinam skórę.
A boczek kroję na malutką kostkę. Jak widzicie, mam już wszystkie składniki pokrojone. Kureczki, one jeszcze są troszkę nasiąknięte wodą. Tutaj cebulka, a tutaj boczek wędzony pokrojony na kostkę. Mogę przejść do kuchni i zacząć smażenie. Ok, przystępuję do smażenia. I co jest najważniejsze, to możecie zobaczyć, że tutaj na patelni nie mam żadnego tłuszczu. Specjalnie, bo w pierwszej kolejności będę wrzucał kureczki. Tak jak mówiłem, kureczki są umyte, ale one są nasiąknięte wodą, więc żeby tej wody się pozbyć, to będę je chwilę obsmażał właśnie na patelni bez tłuszczu. Jeśli kureczki dodałbym takie mokre w późniejszym terminie, czyli najpierw bym podsmażył boczek, następnie cebulkę i potem dodał kurki, to te kurki oddałyby wodę i na tej patelni tłuszcz z tą wodą by się mieszał. I zamiast smażyć, to ja bym to bardziej gotował. Tutaj zobaczcie, ile wody z tych kurek wypływa. Tą wodę musimy odparować. Gdybyśmy potem dodali, to jak kurki puszczą tą wodę i ten tłuszcz jeszcze z boczku i jeszcze z tego masełka klarowanego, no to by było nieciekawie. A my sobie odparujemy tą wodę. Kureczki przełożymy do talerzyka i dodamy później do całego dania. No i o to chodzi. Widzicie, kurki pozbawione wody. Jak najbardziej można już je ściągać. Ja mam przygotowaną obok miseczkę i do tej miseczki właśnie je sobie tutaj przełożę. Następnie przechodzę do tego, aby rozgrzać na patelni trochę tłuszczu. Tutaj pozostawiam każdemu dowolną ilość, jaką sobie chce rozpuścić. Mi wystarczy w zupełności tyle, tak żeby ten tłuszcz troszeczkę przykrył powierzchnię patelni. Będę smażył boczek. Boczek również odda od siebie trochę tłuszczu, więc masełko klarowane mi się tutaj rozpuści. Następnie będę smażył boczek. Na rozgrzaną patelnię dodaję pokrojony w kawałki wędzony boczek i będę go smażył do momentu, aż się zarumieni. I jak zobaczyć możecie, boczek u mnie się już lekko zarumienił. Dla mnie to idealny moment wysmażenia boczku. Ja nie lubię takich twardych skwarek, aczkolwiek jak ktoś lubi twarde, może podtrzymać dłużej, ale dla mnie to idealny moment, aby dodać właśnie do tego boczku pokrojoną w kostkę cebulę.
Całość obsmażamy do momentu, aż cebula zrobi się miękka. Jak dla mnie to idealny moment, aby dodać do tego wcześniej pozbawione wody kurki. Całość smażymy jeszcze około 3 minut. 3 minuty szybko minęły, całość mam już fajnie podsmażone, połączyły się kurki, cebula i boczek. Idealny moment, aby wbijać jajeczka. Ja na taką ilość, którą dzisiaj widzieliście kurek, wbijam 5 jajeczek. Całość mieszamy. I teraz dodajemy sól i pieprz. Pamiętajcie, że lepiej dodać mniej soli niż więcej, bo jak będzie niesłone, to zawsze można dosolić, a jak przesadzicie z solą, to już nic nie zrobicie. Ja pieprzu daję dosyć sporo, bo lubię, jak jest taka piardna. I całość z powrotem mieszamy. Teraz co do stopnia wysmażenia jajecznicy, no to każdy niech sobie robi ją według uznania. Niektórzy lubią lejącą, niektórzy lubią same wióry. Ja jestem gdzieś tak po środku. Nie lubię za suchej, ale też nie lubię, jakby mi się jakieś tutaj białko ciągnęło. Także medium bym powiedział. Nie żywa, ale też nie wysmażona na maksa. Jeszcze troszeczkę jej brakuje i będę przekładał na talerze. A jak będzie mało słona, to zawsze sobie mogę dosolić. Pamiętajcie, z solą ostrożnie, a jak ktoś jeszcze jest zakochany, to już w ogóle może przesadzić bardzo szybko. Przekładam na talerze. I po przełożeniu na talerz tak właśnie się prezentuje moja jajecznica z kurkami, boczkiem i cebulą. Powiedzcie, że wygląda smakowicie.
Mam nadzieję, że mój przepis i przygotowanie jajecznicy Wam się podobało. Także mi nie pozostaje nic innego, jak przystąpić do konsumpcji. A z Wami się żegnam i do następnych filmów. Cześć, smacznego!